Drodzy mieszkańcy miasta i gminy Jabłonowa Pomorskiego, nie zwalniamy tempa i przystępujemy do kolejnych ważnych inwestycji. Inwestycji zarówno w infrastrukturę drogową, ale też i sportową i ochronę środowiska. Przed nami bardzo ważne inwestycje, bo już za moment rozpoczynają się inwestycje drogowe w miejscowości Jaguszewice-Lembark, Nowa Wieś, Bukowiec Książki, ale też i inwestycja w miejscowości Budziszewo, budowa boiska sportowego. Również budowa kanalizacji wraz z sanitarnej wraz z wodociągiem w miejscowości Jabłonowo Pomorskie na obszarze ulicy Dorzecznej. A te inwestycje, które zaplanowaliśmy i które za moment będą realizowane, to koszt blisko piętnaście milionów złotych. Jedno, co mogę powiedzieć, to nie koniec inwestycji w tym roku.